Yo, z tej strony Arox i witam was w kolejnym moim materiale i tym razem mam informację dla ludzi, którzy kiedykolwiek chcieli sobie w swoim życiu zrobić jakąś grę komputerową, a mianowicie Unreal Engine 4 teraz jest do pobrania za darmo, za zupełną darmochę. Możemy sobie pobrać ten program i cieszyć się z niego całą pełną okazałością, bez żadnych ograniczeń. Przypomnę jeszcze, że wcześniej był nałożony na ten program abonament miesięczny, chyba miesięczny, $19 za miesiąc, a teraz mamy go zupełnie za darmo i możemy się bawić w nim zupełnie legalnie. Mamy dostęp do różnych poradników, tutoriali czy innych dokumentacji, mamy forum, mamy sklepik, w którym możemy sobie kupować różne rzeczy, które są nam potrzebne do produkcji jakiejś gry, czy są to tekstury, czy jakieś obiekty, czy postać. Wszystko możemy sobie kupić. I czym ten program jest na przykład lepszy od innych tego typu, dla początkujących oczywiście, choć nie tylko, tym, że tak naprawdę nie trzeba umieć programować, skryptować, tylko mamy właśnie takie coś jak blueprints i jest to takie tworzenie łańcuchów przyczynowo-skutkowych. Na przykład jeśli to, to to, a jeśli nie, to tamto. I możemy sobie łączyć tutaj takimi pętlami klocki i z tego tak jakby tworzy nam się kod, którego w ogóle nie musimy pisać, bo jest on zapisany w poszczególnych klockach. My tylko przenosimy te klocki i łączymy je tak, jak nam się podoba. Co można by jeszcze powiedzieć o tym programie? Na pewno jest bardzo fajny, jest podobny do UDK-a. Jeżeli ktoś miał wcześniej styczność z UDK-em, to powinien czuć się jak w domu. Nie powinien mieć jakichś problemów, bo to przecież Unreal dalej jest. Na pewno bardzo fajna alternatywa dla CryEngine trójeczki czy Unity 3D, z którym może, wydaje mi się, że może teraz już konkurować, bo Unity jest darmowe, to w tym czasie też jest darmowe w tej chwili, ale wcześniej nie było, także coś było na rzeczy, że Unity trochę wygrywało dla tych niezależnych, tych młodych twórców, którzy chcieli sobie coś porobić, a niekoniecznie na Unrealu mogli, tak?
Tutaj do tego zdjęcia wam jeszcze odniosę się w komentarzu, znaczy w komentarzu, w opisie macie link, który polecam kliknąć i obejrzeć sobie ten filmik właśnie z tym pokojem, bo jest bardzo fajny. Gdzieś po internecie jest w jakiejś lepszej jakości, chyba w Full HD, ale nie mogłem znaleźć i mam tylko w HD, ale myślę, że i tak to odwzoruje piękność tej grafiki tego silnika. No i tutaj mamy jakąś gierkę na Androida i tu niżej informację, że mamy wszystko, żebyśmy mogli zacząć tworzyć. Mamy info, że jest to darmowe i tutaj już o jakichś tam 5% od, jeżeli zdecydujemy się wydać grę i nasz zysk będzie większy niż 3000 dolarów, to firma będzie od nas pobierać 5% z tej sumy, ale to jest dla nas nieistotne. Ważne jest dla nas to, że możemy mieć ten program za darmo i możemy się w nim bawić, kombinować i to jest naprawdę bardzo fajne, bo Unreal Engine 4 to nie jest taki pierwszy lepszy silnik, tylko to jest silnik, na którym można stworzyć bardzo fajną grę, która będzie bardzo ładnie wyglądać. No. A myślę, że to tyle. Myślę, że wszyscy są zadowoleni, ci, którzy kiedyś chcieli coś stworzyć. Sam na pewno spróbuję swoich sił w tym programie, bo kiedyś próbowałem w UDK, tylko mnie trochę denerwował. Spróbuję się w tym, mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. No i co? No i ja się z wami żegnam, mówi dla was Arox i yo, do następnego materiału.